Cześć, tu Zeratul z tej strony, zapraszam do kolejnego programu P S trzy Site T V. W dzisiejszym programie gra Nier. Tak naprawdę nie wiem, jak się ten tytuł wymawia, może jest Nier, powiedzmy, że Nier, tak po polsku troszeczkę. No, grę stworzyło Cavia Studios, e, studio odpowiedzialne za takie szroty jak na przykład Bullet Witch, który był ekskluzywem na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a ponadto zrobili jakieś paręnaście gier na Wii, w tym Resident Evil cztery Umbrella Chronicles. To akurat nie był szrot, ale no to też nie była ich oryginalna gra. Nier tak naprawdę jest dwuczęściową grą. Jest gra Nier Replicant i ta jest ekskluzywną dla PlayStation trzy i wydana tylko i wyłącznie w Japonii. Druga to Nier Gestalt, którą właśnie prezentujemy. To jest gra ekskluzywna dla Xboxa, Xboxa trzysta sześćdziesiąt w Japonii, no i multiplatforma na całym świecie, tak więc odbyła się gra pod koniec kwietnia na PlayStation trzy i na Xboxa trzysta sześćdziesiąt w Ameryce. Nie wiem, czy w Europie w ogóle jest premiera, chyba nie. I całe szczęście, ten kącik, teraz zaczynam taki nowy kącik w P S trzy Site T V, nazywa się Pierwsze Wrażenia. Postanowiłem być odpowiedzialny za recenzję tej gry na łamach P S trzy Site, więc jak ją skończę, będę ją recenzował. Póki co jej nie skończyłem, tak więc postanowiliśmy, że zrobimy po prostu takie pierwsze wrażenie. Wczoraj odpaliłem grę, nagrałem filmik i oto co widziałem na ekranie. Troszeczkę go musiałem pociąć, bo niestety nie, nie mieściło się cała sekwencja początku w dziesięciu minutach, tak więc wywaliłem parę in-, trochę, no intro wywaliłem i trochę tam scen walki, to przechodzimy do, do takiej głównej walki teraz, która doprowadzi mnie do walki z bossem. Za pomocą książki możemy atakować i mieć różne moce, tak więc jest to bardzo pomysłowa rzecz, że książka nam daje jakieś powery. Ci przeciwnicy czy potwory, to nie wiem tak naprawdę co to jest, wyglądają jak nie wiem co i ten design ich, no nie można powiedzieć, że powalał. Ogólnie gra graficznie prezentuje się paskudnie, taka PlayStation dwa grafika, no ale co się spodziewać od dewelopera, który wcześniej robił praktycznie tylko gry na Wii. Mm, szkoda, szkoda, ale no gra chyba nie wzbudzi wielkiego zainteresowania i nie, nie sprzeda się fenomenalnie. E, za wydawcą jest oczywiście Square Enix, to wielcy twórcy R P G-ów. Gra jest ogólnie action R P G. E, no i mamy takiego protagonistę, który jest tatusiem i tatuś musi znaleźć lekarstwo dla swojej córeczki.
Teraz fajnie pokazuje właśnie ten power up za pomocą książki, która strzela kuleczkami. Bardzo świetnie. Nie wiem, czy zauważyliście w ogóle na ekranie, jest to gra, w której najszybciej na świecie się leveluje. Nie widziałem jeszcze wcześniej gry, w której by się levelowało tak szybko. Już mam piąty level, już szósty. Tak więc jest bardzo sympatycznie. Nie wiem, czy to w związku z tym, że to jest intro i wprowadzenie i chcą mnie po prostu e, zrobić tutorial wszystkich mocy, jakie będę mieć po drodze. W ogóle bardzo ciekawą jest rzeczą to, że ta gra jest, się dzieje w dwa tysiące czterdziestym dziewiątym roku i umiejscowiona jest w lecie. Jak widzicie, jest śnieg wszędzie, tak więc nie wiem, jakie to lato i gdzie to lato. Um, świat jest opustoszały, jakieś tam zniszczenia były i wirus niszczy ludzkość ogólnie. Bardzo, bardzo oryginalna fabuła. Nie ma co tu dużo mówić. Krew prezentuje się też paskudnie. Jak na pierwsze wrażenie to nie najlepiej. Sterowanie, no okej, walimy X-em cały czas, żeby atakować tego kijka, a później pod R jeden czy L dwa mamy, L dwa akurat to jest jakiś unik, ale pod L jeden i R jeden mamy różne moce książkowe. I no oczywiście im, im większy level, który jak widzicie bardzo szybko się napełnia, tym lepsze moce mamy. Tutaj jakiś mały pajączek, czy cokolwiek by to było, nie wiem, ci Japończycy mają świetny design. Ogólnie twarz mamy tak, jakbyśmy mieli sześćdziesiąt lat i do tego mamy siwe włosy, tak więc design głównego bohatera również nie zachwyca. Chociaż okładka, muszę powiedzieć, że jest bardzo sympatyczna do tej gry, chyba to właśnie okładka skłoniła mnie do kupna jej. Miałem sobie ją tylko wypożyczyć, ale zobaczyłem fantastyczną okładkę i mówię, będzie świetna gra. No niestety po... nie ocenia się książki po okładce i w tym wypadku trzeba było sobie odpuścić ten zakup. No ale zobaczymy, bo to wiecie, pierwsze wrażenia. Po tej planszy przechodzimy do takiego zielonego świata i jest bardziej takiego, bardziej już tego R P G, nie ma tylko samej walki, tak więc może gra się rozkręcić i pomimo, że będzie prezentować się dalej paskudnie, bo graficznie to raczej nie ma szans, żeby prezentowała się lepiej. Będzie, będzie naprawdę interesująco. Ja liczę na to, że może nawet jak nie fabularnie, to chociaż gameplayowo gra troszeczkę wciągnie, bo, bo na razie nie zapowiada się na to. Ogólnie jak oglądaliście trailery, to mam taką sytuację, że tam takie jest skrzyżowanie z arkadowymi strzelankami, gdzie takie kuleczki latają, tak więc to prezentuje się dosyć pomysłowo i fajnie. <clears throat> No ja cały czas leveluję, jak widzicie, już level trzynasty, bardzo sympatycznie, lubię takie gry. Szybki level, szybka moc, pasek energii w ogóle, to jest w ogóle chyba tutorial, bo jak zauważycie, to pasek energii w ogóle mi nie ubywa go. Dopiero jak będę walczył z bossem, to troszeczkę doznam jakichś uszkodzeń czy obrażeń. No i tak sobie walczymy, bardzo oryginalny gameplay i bardzo wciągający. Zastanawiałem się, kiedy to się skończy, ale nie skończyło się tak szybko i dopiero przy levelu hmm, trzydziestym tak naprawdę skończyła się ta przygoda i przenieśliśmy się do innej planszy, tak więc to fenomenalne pierwsze wrażenie tej gry oczywiście jest słabe, a moim zdaniem bardzo ważne jest w grze to, żeby Pierwsze wrażenie było również mocne, bo to też jakiś, jakiś musi być taki uderzenie na początku, tak jak w God of War trzy mamy fenomenalną walkę, nie powiem z kim, nie będę dalej spoilerami rzucał, bo może część z was nie grała. Tak jak, no akurat Heavy Rain nie jest najlepszym przykładem, bo sikanie i, i wstawanie z łóżka no nie jest może genialnym początkiem, ale to też takie wprowadzenie e, i ogólnie wzbudza to wasze zainteresowanie. To natomiast mamy bardzo nudny początek, już Prototype lepiej się zaprezentował na początku, bo Prototype e, no, od początku dostawaliśmy pełne moce i mogliśmy robić zadymę w, na Manhattanie, a tu po prostu wciskamy na, nie X, tylko co ja mówiłem, kwadrat, kwadrat na maksa wciskamy, jeszcze pod Y jakiś kolejny atak jest, ale jego to w ogóle nie trzeba e, używać. Do tego design, nie no, design tych, tych przeciwników jest po prostu koszmarny, to nie wiadomo co to w ogóle jest. E, przeraża mnie to. I ta krew z nich tryskająca, nie wiem gdzie oni tą krew w ogóle mają, bo oni tacy są półprzeźroczyści, nie, ogólnie maczugi mają, no, no nie, nie wiem kto, co to Cavia wymyśliła, ale nie, nie, nie sprawdziło się to moim zdaniem <clears throat> i nie przekonuje mnie do tego, żeby e, z przyjemnością dalej przejść grę. Tak więc ja myślę, że te pierwsze wrażenia zaraz się skończą, ale najpierw jeszcze walka z bossem, która też jest taką standardową raczej, bo możemy, on mnie teraz troszeczkę, e, trochę mi skopie tyłek, ale, ale zaraz ja przejdę do kontrataku, rzucił parę potworków, to ja to odpalę jakieś powery, jak tylko da mi radę wstać. Ogólnie w grze jest e, bardzo słaba praca kamery, ogólnie możemy ją obracać do woli, tak więc to jest na pewno plus, ale, ale ona też nie za bardzo się resetuje w odpowiednim miejscu, tak więc czasem nic nie widzimy na ekranie, no i to nie jest, nie jest zbyt sympatyczne. Musimy sobie sami radzić, ustawiając ją odpowiednio. Na przykład w tym wypadku to w ogóle nie wiem, co się dzieje i gdzie jestem. Szczęście nie trwało to zbyt długo, ale straciłem trochę mocy. Wracając do, do początków, to uważam, że właśnie gra na początku powinna wciągnąć, a nie te pierwsze wrażenia jak najbardziej negatywne. Mam nadzieję, że później przekonam się do gry i, i zaprezentuję coś ciekawszego sobą, bo, bo inaczej to krucho. No i książka. Książka to nie, dalej nie, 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 nie mogę prze, przeżyć tego, że książką odpalamy jakieś moce i to jest w ogóle jakaś tajemnicza książka. I o ile się nie mylę, ile dobrze zrozumiałem, to nasza córeczka również posiada jedną książkę, tak więc mamy dwie książki, tajemnice książki i, i ogólnie później idziemy do biblioteki na początku tej gry, bo to taki prequel jest teraz. I tam też możemy dostać kolejną książkę, tak więc jest całkiem sympatycznie. E, mamy ogólnie menu, gdzie levelujemy postać, mamy jakieś tam opcje, bonusy, zbieramy różnego rodzaju bronie, jak to w R P G-ach. No ale czy to wystarczy, żeby gra zyskała jakąkolwiek popularność, w szczególności, że w maju naprawdę chodzi kilka solidnych gier z Lost Planet dwa na czele.
Um, także blur, split second, tak więc, tak więc będzie się działo, no i nie wiem, czemu gracze mieliby się skusić akurat właśnie na Nier, Nier. A może dlatego, że nic w kwietniu nie wyszło na, na PlayStation trzy. <clears throat> No, teraz właśnie będziemy celować tego potwora i robić mu finish upa. Tak więc prezentuje się bardzo sympatycznie. Ogólnie to to jest jeden z pierwszych filmików, tak może nie recenzujących, ale prezentujących jakiś konkretniejszy gameplay, bo jeżeli zobaczycie na Metacritics albo Game Rankings, to nie ma praktycznie jeszcze w ogóle recenzji tej gry, tak więc Square chyba nie rozesłał gry do, recen- do recenzentów, tak więc słabo, słabo, dlatego nikt nie chce pisać. Może dlatego nie rozesłało, bo nie spodziewało się dobrych recenzji. Teraz jakaś dobitka tego potworka i, i przechodzimy ogólnie i kończymy już to pierwsze wrażenia z Nier. Tak więc serdecznie zapraszam sprawdzić P S trzy Site pod koniec tygodnia. Jak skończę już grę, pojawi się pełna recenzja, pisana oczywiście, a, a te pierwsze wrażenia już zostawmy sobie, bo nie są zbyt ciekawe. Dziękuję za uwagę.